Halo, halo?
Halo, dzień dobry, kochany.
Dzień dobry, witam serdecznie, pani Jadwigo. Jak biodro?
Dzień dobry. A przepraszam, a to pan mnie zna?
Oczywiście, że tak. Witam serdecznie.
Panie Filipie, ale tak na wizji.
Witam, witam, dzień dobry. Jak tam zdrówko?
Dzień dobry, kochanieńki. No właśnie tak oglądam te twoje transmisje i tak słucham, jak ty tam gawędzisz z tymi młodymi lafirendami. I mi się to nie podoba, dlatego zadzwoniłam.
Ale nie podobają się pani modela Firyndy?
Na panie Filipie, bardziej ten uśmiech na pana twarzy.
No, widzi pani.
Ja to myślałam, że pan do mnie tak dzwoni wieczorami, to specjalnie, że tylko jestem ja.
<laughs>
A to słyszę, że tu jakieś inne się napataczają.
Pani Jadwigo, każdy potrzebuje mojej magicznej mocy. Każdemu trzeba jej troszeczkę uszczknąć.
No, to prawda, pana magiczne paluszki działają cuda.
Bardzo się cieszę. Nie zapomnę tego wieczoru z panią Jadwigą chyba do końca życia.
Ach, tak, montaż kamieni nad moim kominkiem. Ja, pan i nasz niedźwiedź przed nim.
<laughs>
Panie Filipie, bo ja dzwonię, takie pytanie mam, czy jeszcze się przypomnę ziemię Jadwiga, ale pętki łużyckie.
Tak.
Ja chciałam tak, bo tak patrzę z okna i tak patrzę i się sterta pali. Czy to jest dobrze, czy sterta się pali, sterta się dopala.
Styrta.
Ja chciałam się zapytać, czy to dobrze, czy niedobrze.
Czy to dobrze, czy niedobrze? A blisko płonie?
Tak.
A blisko płonie?
Oj, panie Filipie, jak teraz zadzwoniłam, to nawet się mocniej żarzy.
Oj, pani Jadwigo, pani Jadwigo, no to może na straż pożarną trzeba, jak tam tak płonie.
No straszne.
Czy to, pani Jadwigo, tak między, między nami, czy ta styrta to czasami nie jest jakaś metafora? Może coś tam innego płonie, pani Jadwigo?
Panie Filipie, no co tam mówić? Ja to chciałam zgłosić, bo ja wolę do pana zadzwonić niż do tych urzędasów jebanych, bo to wiesz, oni ta policja i te wszystkie straże, to kurwa nie ma co z nimi rozmawiać nawet na ten temat.
No to prawda, to prawda, pani Jadwigo. Bardzo się cieszę za każdym razem, kiedy pani, yy, pani dzwoni.
To prawda.
A, a pamięta pani, pani, pamięta pani, że w, yy, ostatnio ten, ten datek, który przekazała pani na kościół, to bardzo niedobrze.
A ja mi również. To ja myślałam, że a to nie do pana te kamienie?
No właśnie, pani, pani Jadwigo, jednak przelew nie poszedł do mnie.
Jezusko, to ja, ja pojedę, ja jutro rano będę w banku, ja się zapytam.
No koniecznie.
To tak nie może być, to nie może być.
Pani Jadwigo, ja co wieczór, ja co wieczór tutaj czakrę myję, czakrę leczę, ja myślę o pani, ja proszę panią, z pani, za pani intencję kamienie ładuję. A pani Jadwigo, pani Jadwigo, tutaj dwa tygodnie przelewu już nie było.
Mów mi tak jeszcze.
Staram się, staram się ile mogę, pani Jadwigo, ale wie pani, no tę moc jakoś trzeba uzupełniać. Wydaje mi się, że wypadałoby troszeczkę chociaż wesprzeć wróżbitę, jeżeli pani tyle ciepła daje.
Tak prawda. Bo, bo konar musi zapłonąć, panie Filipie, musi płonąć.
Dobrze, pani Jadwigo. A proszę mi powiedzieć, jak tam sytuacja z, z córką?
No z, z córką ja mam... To jest, to jest drażliwe.
Ja wiem, ja wiem, że to drażliwy temat. Ja wiem, że to drażliwy temat, ale chciałem, chciałem po prostu dopytać.
Chciałam, ja chciałam, ja rozmawiałam z nią wczoraj i się pytałam, kiedy ja tą babcią będę w końcu. A ona mi mówi, że to jest jej wybór, jej facet to w ogóle, on nie wie, czy on jest gotowy, ja już tak nie mogę, bo ja już jestem leciwa.
Ja rozumiem pani ból, pani Jadwigo.
Oni sobie, słuchaj, oni sobie do jakiegoś Singapuru latają, a ja kurwa co, siedzę, zapierdalałam, kurwa, mleko z cyca im dawałam, a, a kurwa teraz jest stare lata im wyjebane, ja im dawają, no kurwa, przecież to nie ma być, no przecież jakie to jest, no.
Tak, ja wszystko rozumiem, pani Jadwigo. Ja wszystko rozumiem. Ja wszystko rozumiem, tak. Proszę mówić dalej.
No, rozumiem, tak, no przecież słuchaj, no ja dzwonię do tego Singapuru, ja mówię, kochana, kiedy ja tą babcią będę, bo przecież kurwa, no tak nie może być, ja przecież całe, całe dzieciństwo przecież specjalnie do dwóch prac chodziłam, żeby wykarmić to wszystko, a teraz takie niewdzięczne, to takie, kurwa, jakby to chwycić za kark takiego, to wiesz, to by było, nie?
Ma pani absolutną rację, pani Jadwigo.
No.
Czy w czymś jeszcze mogę pomóc?
Tak. Ja chciałam się tylko zapytać, czy tam karty widzą, czy ta kurwa sąsiadeczka zajebana, czy ona coś kurwa nie kręci tutaj?
Proszę powtórzyć, bo delikatne problemy na, na, na łączu.
Bo ja...
Co kręci?
Czy sąsiadeczka, sąsiadeczka ta zajebana spod y, dziewiąteczki, czy ona to kurwa coś nie chachmęci mi pod blokiem?
Kto kręci? Tak. Dobra, już sprawdzimy.
Proszę, proszę.
O, to, jej, jej tam chyba mąż zmarł chyba jakoś niedawno, pani mówiła. No
Tak, tak, dobiłam śmiecia. Nie będą mi kurwy dzwoniły do mojego wróżbity. Nie pozwolę na to.
już patrzymy, czy ona coś tam knuje, czy ona coś tam nie knuje. Już patrzymy.
Tak, tak, ja kurwy już kable od internetu odcięłam, ale jeszcze widziałam, że telekomunikację zamówiła w tym tygodniu.
Dobra, sprawdźmy w takim razie.
Mhm.
Odejście, rozstanie, wyjazd.
Mhm. Mhm.
Uuu, hu, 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 hu. Ale ona nagadała na panią?
A to szmata jebana!
Ale nagadała plotkara?
Wiedziałam!
Stara? Stara plotkara jak nagadała, proszę panią.
Kurwa jebana, wiedziałam, co tam te karty mówią?
Proszę panią, ona nagadała u proboszcza na panią.
No proboszcza. Pastor jebany, kurwa, zamieszany, wszystko, kurwa. I to musi być, to kurwa, jak mnie w sejfie zamknie, to teraz jeszcze, kurwa, mi sąsiadkę będzie w to wmieszywał. Kurwa jego mać, gdzie są moje klapki? Ja wychodzę, panie Filipie, ja idę w tym momencie, kurwa, idę na zachrystię, ja wpierdolę temu dziadowi, rozumiesz? Ja się tak, kurwa, nie dam.
Proszę jeszcze tylko, ja wie pani, że dbam o pani pamięć, proszę jeszcze tylko zarecytować mój numer konta.
No. Tak.
Na koniec.
Rano idę do banku i będę wysyłała przelew. Wszystko mam w M M S-ach zapisane, zdjęcia na panie Filipie.
No, dobrze, dobrze.
Ja, ja panie Filipie, ja nawet ołtarz zbudowałam.
Pani Jadwigo, proszę dzwonić te szczęście.
Naprawdę? Pani Jadwigo.
Mhm. Ja mam pana zdjęcie z komunii.
Bardzo dziękuję. To, to może jeszcze wyślę jakieś zdjęcia.
Proszę powysyłać na ten sam numer, może pan wysłać, ja będę czekała.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Tylko tak między dwudziestą czwartą a pierwszą, bo wtedy leżę w swojej wannie i myślę o panu.
Dobrze, dobrze, pani Jadwigo. Bardzo serdecznie dziękuję za te wszystkie telefony. Cieszę się, że biodro już, już, już zdrowe, a z tą, z tą sąsiadką to proszę uważać.
No panie Filipie, pan ma złote ręce, jeśli o to chodzi.
Proszę pani, ja y, z, <laughs> myśląc o pani cały czas tutaj łaskoczę kamień z gór Pićmeńskich. Cały czas, pani Jadwigo, żeby tam cieplutko było.
Oj tak, pić, pić mi ino do dna, panie Filipie.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Dużo zdrówka.
Będę o tobie myślała. Żegnaj.
Wszystkiego dobrego. Pani Jadwiga, cudowna kobieta, cudowna kobieta. Można byłoby powiedzieć jeszcze w kwiecie wieku, no ale już pewnie bliżej e, niż dalej do tego, aby wstąpić do niebios oczywiście, bo tak, taki złoty człowiek jak pani Jadwiga musi przecież znaleźć się bardzo blisko Pana Boga, tym bardziej, że bardzo dużo, e, no właściwie osiemdziesiąt procent swojej emerytury co miesiąc wysyła mi. Za miesiąc ostatni nie zapłaciła, ale myślę, że naprawimy to wszystko bardzo szybko. Tak jak naprawimy duszę naszego kolejnego dzwoniącego. Halo, halo, dobry wieczór.
No siema, siema.